Siemanko.
Kurwa, przepraszam za wyrażenie, ale obudźmy się w końcu, bo nam wszystko ucieknie. Dość tego głaskania się i że wszyscy nas głaszczą, że mamy Ligę Mistrzów i co? I co z tego? Gramy w Legii Warszawa. W Legii Warszawa, kurwa.
Niesamowite przeżycie, tam parę razy trochę przeleciały te race obok mnie i tam jedna chyba mnie tam lekko trąciła.
Ja nauczyłem się tak, w życiu nie ma czego, co planować, niczego. I staram się nie planować, żyję z dnia na dzień. Staram się cieszyć każdym dniem i cieszyć się tym, co mam, bo to jest najważniejsze. Mamusiu, dla ciebie!
Tutaj ktoś ładnie namalował, bo że niby złapałem piłkę, a ja mam problem z złapaniem podobno.
Mamusiu, dla ciebie, dotrzymałem słowa, dla ciebie.